To teraz full... Wczuta full. Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym materiale z Hell Let Loose. Jak widzicie, dzisiaj będziemy się troszkę rozrywać z HS-em, który wcielił się w rolę mojego obserwatora, bo tak, dzisiaj pokażę Wam urywki z dwóch meczów, w trakcie których byliśmy w grupie zwiadowczej, a mówiąc konkretniej, byłem snajperem. Najpierw pobiegamy troszkę po małej francuskiej wiosce, a następnie przez większość czasu będziemy biegać po Stalingradzie. O kurwa mać! Holy fuck! Jacek!
Ja nie wiem, kurwa.
Jest to mój pierwszy raz, gdy grałem jako snajper. Gra się oczywiście zupełnie inaczej niż w innych grach tego typu. Jeżeli materiał się Wam spodoba, moi drodzy, poproszę o zostawienie łapki w górę, jeżeli nie, łapki w dół, a jeżeli chcecie kupić Hell Let Loose, to polecam ze strony Instant Gaming, link w opisie. Gra jest o kilkadziesiąt złotych tańsza. Miłego oglądania.
Ty, ale patrz wzdłuż drogi w tamtą stronę. W przeciwną stronę. Zabiłem jednego chłopa tutaj.
Dostał jeden.
Gdzie?
Z lewej strony. Na drodze z lewej strony coś jedzie.
No, coś jedzie. Cofaj się.
Oj!
O, zastrzelił mnie.
Skąd?
Z ciężarówką się zatrzymał na północ od nas. Nie na północ, na zachód od nas.
Zabiłem go.
Czy to jest ich posterunek? Dawaj tutaj.
Gdzie? To?
Chyba to. Czy to jest kupa śmieci? Nie.
Zaraz nam się zrespią na mordzie, dobrze myślę?
A.
Ale zadanie operacyjne dostaliśmy, Jacek.
Kurwa, behind enemy lines.
Nie ma!
Let's go!
Uuu!
To widzę, że się da jakoś. No, to jest taki sam budynek jak wcześniejszy. Co byliśmy?
Chłop leżał przy krawężniku jeden.
O kurwa, bomby.
Dostał. No. <laughs> Smoki też rzucają. Znowu z tego samego miejsca.
Ty, w ogóle na katedrę się da wejść. Może na katedrę wejdziemy i stamtąd postrzelasz.
O, mordo.
Że tam pewnie każdy patrzy z nich, ale no.
O kuźwa. Wzdłuż drogi, wzdłuż drogi.
Dobra, leżą, leżą. Oznaczyłem ci pingiem.
Granaty, granaty, dużo granatów. Okej.
Myślisz, że miejsce na środku drogi dla snajpera to jest dobra opcja, czy zła?
Kurwa, tragiczna, chodź do katedry.
O kurwa. O ty gnoju jeden, parszywy. 250, coś mnie biło.
O kurwa, ich jest 15 przede mną.
O kurwa!
Kromka! Kromka!
Czekaj, zabiłem jednego! Zabiłem drugiego, ale jestem snajper!
Tu biegną, biegnie ich, kurwa, 300.
Idę! Kolejny. Żyjesz? Nie. <laughs>
Niezbyt. <laughs>
W krzaku. Żyjesz?
No do lewej też przebiegli już.
No, no, no.
Dużo ich było.
O kuźwa. Holy fuck! Wybuchy. O ja pierdzielę, Jacuś. Oni tutaj idą wszyscy od mojego znacznika. O, dostałem właśnie mordę.
Ja też. <laughs>
O, widzę ich tam. Ale dostał banie.
No, mówiłem.
Łzę! Ale tu się fajnie drzewo pali, jak to ładnie wygląda.
Damn, it's hot.
<laughs> Co ty robisz tam? <laughs> Jacek, kurwa, chodź. Dobrze, jaki mamy plan? Jak tutaj wygląda? Aha, wszyscy... A, okej, to tu jest w zasadzie jeden punkt wspólny taki, tak?
Przejazd kolejowy. A, pamiętam to. Straszny rozpierdol.
To co, kolego, może przejdziemy sobie... Da się to przejść w ogóle lewą stroną, żeby na plecy im wejść? Czy to jest raczej niemożliwe tutaj?
Lewą stroną się nie da, bo jest koniec mapy. Musimy iść na południe.
Mhm.
Głęboko jak chcemy.
Holy shit! Mówiłem, że powiększenie ma większe zdecydowanie niemiecki karabin snajperski.
Tak? O, ciekawe.
No, no, niż amerykański. O, widzę czołg. Aha, zabiłem kierowcę.
Kierowca czego?
Traka. Na wykrzykniku.
Okej, nice.
Masz na wykrzykniku typka.
No to ty strzelaj, no co ja mam zrobić?
Tak, strzelam, strzelam, tylko ci pokazuję skąd. Mogłem lepiej trafić.
Garnizonów nie da się budować w budynku?
Dobra, Jacek, gdzieś z 72 z tamtej strony.
Aha, bo Marian postawił, no okej.
Ale się skradał. Tam chyba mają garnizon na moim znaczniku, albo jakiś punkt odrodzenia, wiesz?
Napizgają teraz. Daj jeszcze raz ten znacznik.
Nie widziałem jego. Czekaj. Tam gdzieś. Oj, mamy też ich w ogóle, wiesz, od NW. Coś też strzeliło, zabiło naszego.
Mhm.
Dobra. Też wychodzą z mojego drugiego znacznika, za plecami naszymi. Jeden wybiegał. A tam już jest nasz.
Tam przebiega przez drogę, gościu.
Tak, no.
Dalej.
Czekaj, ja przeładowuję. O kuźwa, <laughs> się przestraszyłem. O kuźwa. Jak tu chłopy. Co się tu działo? Jacek, jestem w miejscu, gdzie oni są.
Tak? Rozumiem. Tu.
Ja muszę trochę zbiec w dół. A, widzę. I co, widzisz tam coś, Jacek?
No, dojechałem. Moment. -1.
Dobra, też tutaj zabiłem jednego.
Jak tu dużo przechodziło. Rzucił granat, czy nie? Nie rzucił. A chyba rzucał już.
Ho! Ale snajper się kitrał. O, i zniszczyłem wrogi posterunek automatycznie.
Noise.
No tam mają na znaczniku zaopatrzenie sobie zrzucili, wiesz?
O, to możemy tam próbować podejść. W takim razie.
O, widzę typa. Masz go tu. Za drzwiami, za ścianą całą.
Dobra, jak tu jest więcej, dostałem od kogoś innego właśnie.
O, widzę.
Oznaczyłem ci. I tutaj jest ich garnizon chyba, no.
No. On tu stoi, tak. Coś łazi obok mnie. To wygraliśmy pozycję.
Szmateusz. Szmateusz ci pomaga, nie?
No, nie ma to jak dobry klimacik, kurde.
<laughs> Well. A, wygraliśmy pozycję, zobacz, jak wygląda mapa, nie? Ktoś dostał.
O, tam jest, tam jest.
O kuźwa. Nie oznaczyłeś mi, nie wiem gdzie. A tam.
230 metrów. Południe.
Widzę. Dostał.
Postrzelił mnie, ale... Żyję.
Nie, nie dostał.
Tu? Biegnie.
Widzę go, widzę go.
Tam do żółtego wchodzi.
Czekaj, bo tutaj w ogóle trzy osoby są też.
Wcelowany w nas. <laughs> Jak tam biegają, kurde.
No! <laughs> Czekaj, przeładowuję. <clears throat>
No tu stoi.
Wow!
O kurwa.
Wow! Wow!
<laughs>
<laughs> Wow!
A ta artyleria jest ustawiona w ich bazie, nie?
O!
To jakbyśmy chcieli artylerzystów wyeliminować, to tam byśmy musieli iść.
Na ich bazę?
Do samego... No, chyba tak. Pewnie gdzieś tu. Po prawej było jakieś strzelanie też.
O, o, o.
Do mnie coś bije.
O
Ja pierdolę, no.
kurde, ale powiem ci, że klimacik taki właśnie Behind Enemy Lines jest giga w tej grze. O, przebiegam koło dowódcy naszego. Chłop siedzi w budynku. Tak to jest, dowódcy właśnie. Siedzą sobie. Nie narażają się na walkę. Tylko szeregowi żołnierzy tacy jak my. Krew swoją przelewają właśnie. I nie mogą przeskoczyć przez przeszkodę prostą, bo nie.
Jest to chłop.
Gdzie?
Na lewo od Marka.
Tam, tam, tam.
O.
Zaznaczyłem też.
Strzelasz?
Nie widzę go.
Głowę wychyla.
Dostał.
Uuu.
Jeszcze jeden. Dostał. Chyba.
Zaraz się przekonamy. Face checkuje. Nam nie rozłożyli tych zapasów.
Za żółtym domkiem, za żółtym domkiem.
To ty? Z prawej czy z lewej?
Od prawej zszedł.
Nie mam na niego na razie widoku.
Jest więcej. Jednego zabiłem.
Podbiegam. Z prawej strony podbiegam. Dalej żółty domek?
Nie wiem, z żółtego domku nie zabiłem chyba. Może być za nim. Już dałem ten, kurde.
Dostał? Zza żółtego domku, ale nie wiem, czy ktoś jeszcze jest.
Jest, jest, jest. No, zabiłem.
Ja też jednego zabiłem. Widzę? Snajpera widzę?
Za tym.
Tak, to ta.
A to nie, to dwaj są. Za ruinami tutaj.
Mój dostał, mój dostał. Patrzę prawą tych ruin, ale nic tu nie widzę z prawej.
Ale mam go. Zabity.
Jeszcze jeden idzie ci. Plecy idzie ci. Co to?
To obok ciebie jest pojazd w ogóle.
No właśnie. Ale nasz czy wrogi?
To chyba bez znaczenia, jest pusty, więc możesz spróbować go zabrać.
A! Chłop!
<laughs> Chłop.
A, to jest ich resp, ty. Ale podoba mi się, jak fajnie są wnętrza zrobione. Tak czuć klimat. Nie tak jak w niektórych grach FPS nowych wydanych w tym roku, w zeszłym, gdzie wnętrza są puste totalnie.
<laughs> No i nie może być taki ironiczny, Kromeczka, no.
Nie, broń Boże.
To są ekstremalne oczekiwania w ogóle.